I takim oto sposobem zaczynamy kolejny dzień na farmie.
Things that I say and things that I do won't keep quiet. Now I found you. We can go home, baby, we can just be. All I need is somebody like me. Take me up high and take me to stars. All the way I wanna go far. I can run wild, baby, I can run free. Now I know you're somebody like me. Now I know you're somebody like me.
Witajcie kochani w kolejnym vlogu na moim kanale. Dzisiaj mamy akcję sianokosy na Podlasiu. Sianokosy, drugi pokos. I właśnie chciałam wam zaprezentować Deutz Warrior 8280 TTV. Warrior, czyli czarny. I przyczepę Pottingera Jumbo 7200 7200 100? Tak. No, tak więc zbieramy sobie drugi pokos. Nie jest lekko, ponieważ wszystko schnie, wszystko wysycha normalnie w mgnieniu oka. Dzisiaj było z 30 stopni, 29, no tak wahało się, 29, 30. Wczoraj to było koszone, a już dzisiaj tak schnie, wyschło prawie. Tak więc nie ma na co czekać i zbieramy. No i właśnie tutaj mamy Deutza, który ma 120 godzin i tutaj właśnie chciałabym powiedzieć, że bardzo wygodnie się nim jeździ, jest to bardzo wygodna maszyna. Nie dlatego, że jest, może też dlatego, że jest nowy i taki tam, ale chyba dużą robotę robi zawieszenie pneumatyczne i miękka oś, i miękki przód, ponieważ bardzo wygodnie się nim jeździ, nawet po takich dziurawych polach i coś, czy drogach. No, coś fajnego, ale ogólnie w ogóle chciałam wam pokazać, że to jest strasznie podobna zasada do Fendta, bo jedziesz, tylko wciskasz gaz i on sam sobie dodaje, jakby to powiedzieć, sam sobie dodaje obrotów na silniku, tak więc nie mam takich dużych, wiecie, braków, przeskoków jakby z Fendta na Deutza. Nie jest tak źle. Co tutaj mamy fajnego? Tutaj mamy fajnego, takiego co takiego co ogólnie niedawno odkryłam, to to, że mamy taką funkcję jak wyłączanie, czekajcie, bo zakręt, takie jak coś jak wyłączanie Wałka razem z obrotami, nie? Że wiecie, że kończymy pracę, nie? To tylko ja w ogóle mam tutaj podpisany sobie takie coś, że o, tutaj sobie podpisałam wałek, nie? Że tutaj wałek załącza i rozłącza. I jeżeli wałek załącza, jeżeli wałek rozłącza, no to rozłącza również obroty. Jakie zadałam. Mam teraz obrotów 1800, a przy wywalaniu 1600. No i cóż mogę wam jeszcze powiedzieć? Ogólnie maszyna spisuje się jak na początek bardzo zaskakująco fajnie pod tym względem, że jest, jakby to powiedzieć, zgrabna. Zgrabna jest dlatego, ponieważ wszędzie się nią mieszczę praktycznie i bardzo łatwo nią wykręcać. No, znaczy porównuję tutaj bardziej <laughs> Deutscha dziewiątkę, ponieważ Deutschem dziewiątką jeździ Damian na drugim polu i Deutsch dziewiątka to taka trochę przepaść <laughs> pomiędzy nim. Teraz załączę skrętną oś, wyłącza się przy cofaniu, a załącza przy jeździe do przodu, ponieważ ona, jak widać, przyczepa jest długa i ona właśnie zachodzi tak jakby bliżej traktora, żeby nie było takich, wiecie, dużych odstępów, jakby się jechało tirem, nie? Bo też nawet jest dużo łatwiej wjechać w rządek, jak jest ta przyczepa sama skręca, nie? Skrętna i bajka jest po prostu. No, tak więc to tyle na ten temat. W ogóle, co jest takiego bajeranckiego, to to, że mam dywanik w ogóle pod tym, <laughs> że mam dywanik na podłodze i w ogóle wiecie, jak sympatycznie się jeździ w skarpetkach, a buty są obok. Normalnie mówię wam, no coś niesamowitego. No. I jeszcze wszystko to wszystko, nie? Wszystko wszystkim. <laughs> Ale Deutz ma wentylowane siedzenie. W lato to jest normalnie bajka. Normalnie takie bajery nie zawsze mogłam... Znaczy, nie wiem, czy kiedykolwiek takie bajery miałam na sobie. Mówię wam normalnie coś niesamowitego, nie? Super sprawa. <laughs> No, a jeszcze wracając do Deutscha, to mamy fajnie, możemy w nim na pole jechać, ponieważ ma nawigację i do tego jeszcze wykupione RTK, tak więc dokładność jest bardzo, precyzja jest bardzo wysoka, dlatego też możemy nim siać różne nasiona. Tak więc tutaj mamy też, znaczy tu był tablet, <laughs> ale już została tylko sama obudowa od tableta Väderstadta do kukurydzy ośmiorzędowego. No. I tak o. Ogólnie bardzo mi się podoba jazda tutaj, jazda tym zestawem, jak i jazda całym, jakby to powiedzieć, No, całym zestawem. <laughs> Trochę się zapomniałam. No, ponieważ trochę w sumie, bo jeździłam też u siebie w domu Fendtem i... Oj. Fendtem i również taką starszą, dużo starszą przyczepą Kronę. I w sumie zasada działania tego jest podobna. Nawet są podobne są nawet guziki, ale jest jedna taka w sumie rzecz, której nie ma tam, no ta stara przyczepa Kronę, którą robiłam, to że to jest po prostu wszystko już można zrobić w automacie, tak? Tutaj jest to wszystko płynniejsze, lepsze, no i oczywiście samo to, że jest w Isobasie i na LS-a jest olej puszczany, tak więc to jest normalnie takie ułatwienie, że ja tylko, o, właśnie zapomniałam włączyć <laughs> skrętnej osi. No, to jest takie ułatwienie, to jest taka super sprawa, że naprawdę nie zdajecie sobie z tego sprawy. Znaczy, no dla mnie, dla takiego, wiecie, laika, człowieka, który tam, no, za dużo nie miał styczności z takimi rzeczami i tak o. No, trochę chyba kamera mi spadła, wybaczcie, bo zdjęłam koka z włosów i tam mi gumka spadła i mi teraz wszystko spada. <laughs> No ale mniejsza z tym, no jakoś się przemęczymy. Jakoś damy radę. No i tutaj nam trochę zostało, to teraz pozbieramy może, co? Jak myślicie, uda nam się? Może coś się uda, trzeba tylko uważać, żeby na dyszel za mocno nie najechać. No, ale okej, wszystko jest dobrze. Podbieracz podnosimy przy każdym tam przejeździe albo przy zawracaniu, no to wiadomo. No, mamy ładny zachód słońca <laughs> i kończymy zbierać. Zaraz powinien się zaświecić full, czyli pełna przyczepa. Zobaczymy, ile nam wejdzie. To jest trochę suchy towar, tak więc lekko wchodzi. Więc trochę go wejdzie nam na tą przyczepę. Nie powiem, że nie. Ale dobrze, znaczy dobrze, no w sumie trochę dobrze, bo to jest na przykład już trochę starsza trawa. Ta chyba trawa ma rok albo dwa, no to nie może nie taka starsza, ale są takie strasznie młode trawy, czyli w tym roku siane i one po prostu są takie mokre i będziemy wtedy tak przemieszać, tak po prostu. Teraz na razie suche przywożę, a zaraz przecież tam Damian chyba wozi to mokre, czy jakoś tak, wiecie. Jakoś tam podzielone, nie? Żeby było porówno. No i tak o. No, co tu wam jeszcze mogę powiedzieć? Nie wiem, co mogłabym wam jeszcze powiedzieć. O! Zaświecił się full. Zabrzęczał, zaświecił się full, tak więc jedziemy do domu. Do domu mamy niedaleko. I tak o. Najpierw podnosimy podbieracz.
Najpierw podbieracz, potem dyszel i rozłączany wałeczkiem. Jeden przycisk i wszystko gra. I teraz tutaj mamy taki pstryczek, też jak w Fendzie. I popychamy cały joystick z tym spryczkiem do przodu i już nam będzie jechał dwa. To jest taka agresywność, jakby czułość pedału gazu. I tutaj mamy na 20, a pstrykniemy jeszcze raz całym joystickiem do przodu i już mamy na 50 ustawione. Tutaj mamy również też tempomaty, jeden i drugi. Może mogła być też takie rzeczy, jeżeli coś tam Damian mówił, że... Bo ta przyczepa jest troszkę starsza od tamtej drugiej, co on jeździ, i w tamtej jest już przypisywanie do joysticków, przypisywanie rzeczy do joysticków, czyli na przykład jak chcę podnosić podbieracz, to nie muszę tutaj klikać w komputerze, tylko po prostu tutaj na przykład sobie przypiszę do tego guziczka i w tym guziczku będę właśnie podnosić sobie podbieracz i opuszczać, nie? Tak więc tutaj wystarczyłoby dokupić jakąś jedną rzecz, tylko nie wiadomo, ile ta rzecz <laughs> kosztuje na razie i też by było właśnie tak wygodniej, nie? No. A na razie jest tak. No i dobra, jesteśmy już na miejscu. Mamy tutaj pryzemkę. Na pryzmie jest 7250 TTV, Deutz również, z dwoma wałami, jeden ugniatający z zakiszaczem z tyłu, a z przodu mamy rozwalający, rozrzucający, nie wiem jak on się nazywa, no ale tak to widzicie. No dobra, tak więc teraz tak, musimy się przygotować. Tutaj cyk, napęd, tutaj podnosimy przyczepę, no i na 10 i wjeżdżamy. O, ale w lusterkach nic nie widać. No ale dobra, może być. Tutaj mamy automatyczne otwieranie klapy. O, czekamy, aż się otworzy. O, jak tu będzie stop, to teraz możemy włączyć sobie tutaj wałek. Wałek się włączył, włączamy gaz. Jedziemy pomału i włączamy tempomacik na 1, na 1, 2. No i to tyle z naszego całego wywalania. I teraz po prostu musimy czekać, aż wszystko się wywali. No i tak oto właśnie bywa. Pomalutku. Ale słońce razi, no. Masakra. Tak ładnie myłam, a szyby widać <laughs> są takie umazane. No dobra, teraz tu powinniśmy sobie jeszcze szybkę otworzyć i słuchać, jak czy nie staje sprzęgło na wałku.
Na wałkach, ale nie staje, wszystko idzie elegancko. Tutaj mam właśnie, jak taśma szybko idzie. I to jest ustawione na trzeciego żółwia, bo jak jest pełna przyczepa, to trzeba pomału na najniższych obrotach, żeby taśma szła, bo wałki nie nadążają wywalać. Tak więc na razie pomalutku, a jak już będzie końcówka, to wtedy przyspieszymy na zająca i żeby szybciej wywaliło. A my się nie zmieścimy z Damianem, tak więc nie wiem, czy nie pojedziemy bokiem. Bokiem.
No jedź przez podwórko tam.
Ojejku. Widzicie, tak nie powie od razu. Ja myślałam, że on tu przejedzie. Przejedziemy? O, przejedziemy. My nie przejedziemy. O, tu mamy zestaw zgrabiający. Dzisiaj jeszcze zgrabiali. No. O, i tak o, elegancko. No i tak w kółko, no co wam mogę powiedzieć dużo, no. I tak w kółko. I teraz patrzymy, lewa wolna, prawa wolna. Można jechać. I elegancko. No i to byłoby na tyle, co chciałam wam zobaczyć. <laughs> No tak więc dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym vlogu.